Witam Cię bardzo serdecznie, jestem Magda, jestem trenerem personalnym i dzisiaj pozdrawiam Cię z pięknego miejsca. Jestem w miejscowości Maniowy nad Jeziorem Czorsztyńskim. Przede mną przebiega piękna, piękna ścieżka rowerowa, którą wczoraj przemierzałyśmy razem z mamą. Jest to ścieżka rowerowa, która prowadzi wokół Jeziora Czorsztyńskiego. I teraz właśnie pokażę Ci kawałeczek dosłownie tej ścieżki, bo właśnie siedzę sobie tutaj w tym miejscu i mam fajny widok. Wczoraj pierwszy raz po 10 latach wsiadłam na rower i bardzo szybko jakby załapałam, o co chodzi. Wiadomo, wiemy wszyscy o tym, że jazdy na rowerze się nie zapomina i jak już się raz załapało, o co chodzi w tym wszystkim i udało nam się utrzymać równowagę na rowerze, to nawet jeżeli długo nie jeździliśmy, to jesteśmy w stanie bardzo szybko z powrotem bardzo dobrze jeździć na rowerze. No i wczoraj też tak było, że pierwsze ruchy na tym rowerze były takie trochę niepewne, ale później już poszło bardzo łatwo. Mówię o tym dlatego, że tak jak nie zapominamy o tym, jak jeździć na rowerze, tak również nasze mięśnie nie zapominają, jakie wysiłki i jakie treningi wykonywałyśmy w przeszłości. Mamy coś takiego jak pamięć mięśniową, czyli nasze mięśnie pamiętają sobie po prostu to, co robiły kiedyś. Czyli jeżeli kiedyś na przykład byłaś osobą, która dużo ćwiczyła, albo po prostu trochę schudła, fajnie wyglądała, wykonywała jakiś tam rodzaj wysiłku, to jeżeli nawet miałaś przerwę i wróciłaś do punktu powiedzmy zero, to zaczynając kolejny raz ćwiczyć, nie zaczynasz od zera. To jest bardzo ważne, nie zaczynasz od zera. Mówię o tym dlatego, ponieważ sporo z Was ma taką trochę demotywację związaną z tym, że kiedyś coś robiłyśmy, miałyśmy fajne efekty, coś się fajnego stało, sylwetka się w fajny sposób zmieniła, miałyśmy formę, później coś się wydarzyło w waszym życiu, że nie miałyście na przykład czasu ćwiczyć albo po prostu zrezygnowałyście z prowadzenia takiego aktywnego trybu życia, no i waga na przykład wróciła do punktu wyjścia. I to nie jest tak, że te efekty zostały zmarnowane. To nie jest tak, że ten czas został stracony. Przede wszystkim dlatego, że jest pamięć mięśniowa i dzięki temu, nawet jeżeli miałaś przerwę, a wrócisz do treningu, to nie zaczynasz nigdy od zera, ponieważ mięśnie bardzo szybko przypominają sobie, co się działo w przeszłości i łatwiej ci będzie wskoczyć na tamten poziom. To jest pierwsza rzecz. A druga rzecz to jest to, że ty po prostu nigdy nie zaczynasz od zera, dlatego że masz już jakieś doświadczenie, masz już coś przepracowane, wiesz, co działa, wiesz, co nie działa. I teraz, żeby nie zmarnować tego czasu, który wtedy poświęciłaś na ćwiczenia, to musisz wykonać jedną bardzo ważną rzecz. Musisz zacząć wyciągać wnioski. Musisz zadać sobie pytanie, dlaczego wtedy odpuściłaś i co możesz zrobić, żeby nie odpuścić już później, tak? Już teraz. Tak jak już Wam kiedyś wspominałam, bardzo cenne jest taka autorefleksja, takie cofnięcie się do tyłu i zadanie sobie kilku ważnych pytań. Dlaczego coś nie zadziałało? Co mogę zrobić, żeby zadziałało?
Bardzo ważne jest to, żeby pamiętać, że nie zaczynasz od zera i że to, co zrobiłaś kiedyś, to nie jest zmarnowany czas. To nigdy nie jest zmarnowany czas. Tego możesz być pewna i mogę cię zapewnić. Ja w ogóle uważam, że jeżeli masz jakiś ambitny cel do zrealizowania, to po prostu musisz przejść pewną drogę, żeby ten cel osiągnąć. I to nie ma po prostu opcji i nie ma innego wyjścia. Po prostu musisz przejść swoją drogę i na tej drodze będzie milion porażek, milion lekcji, milion wniosków, które będziesz musiała wyciągnąć. I każdy z nas to musi zrobić. To bardzo jest tak mało chyba takich przypadków, że ktoś na przykład ma ambitny cel, nie wiem, czy w ogóle jest jakikolwiek taki przypadek, że ktoś ma ambitny cel, zaczyna w poniedziałek i za rok o tej porze już wszystko osiągnął i po prostu nigdy po drodze się nie poddał, nie miał żadnej porażki, nic się takiego nie wydarzyło i on po prostu, wiesz, bardzo gładko przeszedł z punktu A do B. Tak się nie dzieje, musisz sobie to uświadomić. Dlatego pamiętaj o tym, że nawet jeżeli coś w życiu kiedyś robiłaś, ćwiczyłaś, miałaś jakieś efekty, to zaczynając znowu, nie zaczynasz od zera. Pamiętaj o tym, że mięśnie mają pamięć, a ty jesteś osobą mądrą i potrafisz wyciągać wnioski i potrafisz cofnąć się do tyłu i zastanowić się, co wtedy nie zadziałało i co teraz możesz zrobić inaczej, żeby po prostu osiągnąć swój efekt. Także ja trzymam za ciebie kciuki, nie poddawaj się. Ja również jestem osobą, która poniosła w życiu milion porażek, milion lekcji jest za mną i teraz wiem, że gdyby nie to, to pewnie nie byłabym w tym miejscu, w którym jestem teraz. I te wszystkie rzeczy, które zadziały się w przeszłości, były tam potrzebne. Zostawiam Cię z tą myślą. Jeżeli takie filmy są pomocne, to daj mi jakiś znak, zasubskrybuj kanał, zostaw łapeczkę w górze, a najlepiej będzie, jeżeli napiszesz coś od siebie. Bardzo lubię czytać Wasze komentarze. Widzimy się w kolejnym nagraniu. Do zobaczenia.